Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych, a ze mną Kordian Kądziela, Filip Zaręba.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, porozmawiamy sobie o filmie LARP, Miłość, Trolle i inne questy. Słuchajcie, jako że jesteście specjalistami z tego tematu, no to rozwińcie proszę ze mną LARP. Czym jest LARP? O co w ogóle chodzi?
Live action role
Live action and play.
<laughs>
<laughs> playing.
Role play. Role play.
Ćwiczyliście to bardzo długo.
Nie.
Nie.
<laughs> Właśnie widać, że nie.
Dlatego nie wyszło. <laughs> Dlatego nie wyszło.
<laughs> Jakbyś nas uprzedziła, to byśmy to lepiej zrobili, ale
Tak, dla niewtajemniczonych, czym jest ten LARP?
LARP jest taką rozgrywką, może być z różnych uniwersów, natomiast łączy te rozgrywki to, że bohaterowie, czy gracze w tej rozgrywce stają się bohaterem na cały czas tego trwania, mają jakieś swoje misje, mają często misje swoje indywidualne, czasami są misje jakiejś frakcji, no i odgrywa się daną postać przez czasami bardzo długi czas, nawet kilka dób, grając z innymi tego typu graczami.
Mhm.
Taki rodzaj improwizowanego teatru.
Jasne.
W określonym uniwersum.
Tak jest.
Dobrze. Kordian, pozwól, że zacznę od Ciebie. LARP, Miłość, Trolle i inne questy jest to film długometrażowy, aczkolwiek Ty wcześniej zrobiłeś etiudę.
Tak.
LARP. Czy to jest... Wiem, bo widziałam film, wiem, że nie jest to kontynuacja. Jest to pewna wariacja, czy jak byś określił ten długi metraż i dlaczego akurat zdecydowałeś się, że etiuda LARP to będzie ten film, który przełożysz potem na długi metraż?
No właśnie dlatego, że czułem największy niedosyt po wszystkich moich krótkich metrażach, bo czułem, że tam był dużo lepszy film niż ostatecznie zrobiłem i dużo ciekawszy bohater.
Okej. Mhm.
Bo ten krótki metraż tam miał jakąś drogę festiwalową, nawet dostał jakieś nagrody i wydawało się, że jest z nim okej, ale po latach jak na niego spojrzałem, to poczułem, że zmarnowałem to, co jest esencją, czyli siłę wyobraźni. Dlatego nie okazałem, że przez to, że wtedy opowiadałem bardziej obiektywnie i tak łapałem pewien dystans do tego bohatera, to nie złapałem jego przeżyć, jego subiektywnej narracji, jego siły, jego wyobraźni, tego, co on sobie myśli, to jak sobie wyobraża różne sytuacje na swój sposób i jak wchodzi w tego larpa, jak wchodzi w ten świat wyobraźni też w świecie fantasy.
Okej. Mhm. Mhm.
Więc to gdzieś czuję, że mi to umknęło, a czułem, że to ciągle ma duży potencjał w kinie, więc wróciłem do tego tematu.
Jasne. Tutaj w długim metrażu Filip, czyli główny bohater Sergiusz. Powiedz Filip, czy ty widziałeś etiudę w trakcie przygotowań do długiego metrażu?
Widziałem.
Czyli to nie była czysta karta dla ciebie?
Widziałem. Widziałem. Nie, nie, to było bardzo... No to było jakby no, trudne zadanie, jakby Marcel jakby zrobił tę rolę już jakoś, super to zrobił. No i ja wchodzę, ale też ten scenariusz jakby pełnometrażowego LARPa był inny i był bardziej jakby rozszerzony i też no, tworzyliśmy tą postać jakby też od nowa, nie?
Tak, tak.
Jakby ze mną, nie? I ze mnie.
Mhm.
Jakby.
Mhm.
Jakby z tego, co ja tu mam w tym jakimś swoim aktorskim <laughs> emploi do zaoferowania, to Kordian z tego skorzystał i taka opowieść powstała.
Jasne. Mówicie o LARPie, że jest osadzony w konkretnym uniwersum. Jakie były te inspiracje popkulturowe dla LARP Miłość, Trolle i inne questy, zarówno dla filmu, jak i dla twojego bohatera?
No ja tak, jeżeli chodzi o samą tę część fantasy, no to tam głównie to jest oparte na uniwersum Warhammera, czyli to jest to uniwersum, w których ja uczestniczyłem też jako larpowiec. Też graliśmy larpy w uniwersum Warhammera, więc tam wzięliśmy te rasy i też Sigmarytów i innych.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi w ogóle o tę konwencję tego filmu, no to ona jest gdzieś taką magmą zrodzoną z filmów, które ja oglądałem chyba w dzieciństwie najbardziej, że to ulepione gdzieś z takich filmów amerykańskich lat 90., 80., które leciały na Polsacie, ja to oglądałem, gdzie rzucano jedzeniem we frajerów
Mhm.
Tak.
klasowych i tak dalej, to jest w ogóle już bardzo retro i to też to rozbrajamy, mówiąc, że po prostu ten się naoglądał filmu, dlatego tak się zachowuje, ale gdzieś to jest no na pewno to takie kino amerykańskie, często o młodzieży, niekoniecznie młodzieżowe, ale często o młodzieży, trochę takie łobuzerskie, urwisowskie, jakiś klan Urwisów, jakieś Goonies, coś takiego pewnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że do tych filmów jakoś bardzo wracałem, pisząc scenopis na przykład, czy scenariusz, tylko bardziej to jest gdzieś osadzone we mnie tak głęboko, że wiedziałem, że do tego bohatera, do tego świata pasuje ten gatunek.
Mhm. Jasne. Czyli bardziej sama stylistyka tamtych filmów niż konkretne inspiracje popkulturowe.
Tak, tak. No nie, jeżeli padał jakikolwiek tytuł podczas pisania scenopisu, no to najczęściej padał Scott Pilgrim, taki był film Scott Pilgrim kontra świat.
Mhm. Mhm.
Bo to też jest taki bohater, to też jest trochę retro film, on też jest taki komiksowy, bohater zawieszony między rzeczywistością a fantazją, więc to gdzieś tam padało najczęściej, ale to też nie jest tak, że to zrobiliśmy jeden do jeden Scotta Pilgrima, tylko gdzieś tam czasami to był taki benchmark.
Mhm. Jasne, oczywiście. Filip, a jakie były twoje benchmarki?
No, tak do inspirowania się <laughs> przy tworzeniu tej postaci, to myślę, że dużą rolę odegrał serial Sex Education i rola właśnie Otisa Melburna, czyli ta główna.
Mhm. Mhm.
I jakaś jego jakaś introwertyczność, a jednocześnie wielka wyobraźnia i wielka kmina, której nie ma też odwagi pokazać światu. No ale się konfrontuje, tak jak główny bohater LARP-u, bo trzeba się niestety skonfrontować. Wyobraźnia jest piękna, ale trzeba się ze światem skonfrontować. O tym jest ten film.
Nie można uciekać cały czas.
I jadąc na plan i w playliście w ogóle miałem, jak się przygotowywałem do roli, miałem playlistę Sergiusz. I były tam różne kawałki. Była tam muza z Wiedźmina, Trójki, która mi też no, pozwalała się w to jakoś wkręcić.
I taką główną piosenką Sergiusza była piosenka pod tytułem Helena zespołu My Chemical Romance.
Mhm.
Proszę bardzo.
Do monologu wewnętrznego.
<laughs>
Takie benchmarki.
Słuchajcie, wiem, że mamy mało czasu, musicie pędzić na następne wywiady, ale nie mogłabym nie zahaczyć, mając was we dwójkę tutaj na naszych fotelach, o najnowszy sezon 1670. Filip, dołączyłeś do obsady.
No mam niesamowite szczęście, słuchajcie, jestem farciarzem życia.
Jak właśnie dołączyć do obsady serialu, który już po pierwszym sezonie można nazwać ikonicznym?
No na początku bardzo stresujące
Mhm.
i trudne, no bo ja nie wiedziałem totalnie, jak zagrać tę rolę.
Mhm.
Też nie wiedziałem, na ile sobie mogę pozwolić przy takich tuzach młodszego i starszego pokolenia, z którymi gram i których oglądałem jakby w grudniu, jak serial wychodził, którymi się jarałem. A jednocześnie ja nie wiedziałem, jak to grać i moja postać, czyli Stanisław, nie wiedział, jak być synem Jana Pawła, bo nie podziela jego ambicji o zostanie królem Polski. No i jakoś sobie to odkrywałem, no ale był to mega zaszczyt. Był to mega zaszczyt i ja jestem zachwycony tym drugim sezonem. I mimo tej wielkiej poprzeczki jakby komediowej, którą totalnie przebija, uważam ten drugi sezon, to jest to też poważna opowieść o nas namiętnych ludziach.
I o Polakach.
<laughs> Jak wiadomo, o Polakach.
Kordian, pytam też o 1670 dlatego, że...
I Litwinach.
I Litwinach.
Litwie też.
Pytam też dlatego, ponieważ w LARPie wspaniali aktorzy, z którymi pracowałeś już przy planie 1670, między innymi Bartek Topa. Czy to już jest taka miłość aktor-reżyser, że nie wyobrażasz sobie produkcji bez Bartka Topy?
Aż może tak, żeby nie wyobrażam sobie produkcji bez Bartka Topy, to może nie, ale na pewno jest to miłość. Jestem zakochany w Bartku Topie.
Mhm.
To jest to mój crush aktorski absolutny, wybitny.
Ja tak samo.
Kocham z nim pracować.
Ja tak samo.
No, to, co on robi w roli Jana Pawła, oczywiście to wszyscy wiemy. Teraz też ludzie zobaczą zupełnie inne wydanie Bartka w postaci Louisa Lacroix, co też jest oczywiście no, jakaś niesamowita rola.
Tak, tak, tak.
Bardzo mi się podoba, że Bartek teraz w ostatnim czasie bierze bardzo takie nietypowe, odjechane role. To super, super patrzeć na niego w takim wydaniu. No tak, ale też nie tylko Bartek. Akurat jeżeli chodzi o Filipa, to droga była na odwrót. To najpierw zagrał w Larpie, potem
Najpierw robiliśmy larpę, tak.
Mhm.
okazało się, że nie może być Michała Balickiego w drugim sezonie, więc ja poleciłem Filipa, żebyśmy sprawdzili go na castingu.
Mhm.
Był najlepszy na castingu. <laughs> Martynę też Byczkowską obsadziłem przed 1670, bo pierwsze podejście do castingu Larpa to już było kilka lat temu.
Mhm.
Mieliśmy pierwsze podejście do tego filmu, pewnie z 5.
I ona była wtedy zupełnie anonimową aktorką i też wygrała casting na Helenę, już została tą Heleną, mimo że zrobiliśmy potem ponowny casting, żeby sprawdzić, czy nie ma jakiejś nowej Heleny, a nie było.
No nie było nowej Heleny, zdecydowanie.
Ona przyszła, Martyna znowu pozamiatała i tak, i Martyna też była obsadzona jeszcze przed 1670, a część aktorów, których znamy też 1670, to są też aktorzy, których ja poleciłem, znając ich z katowickich etiud, bo na przykład Marek Pyś, który u nas jest głosem Nurka, <laughs> to grali we wszystkich moich etiudach szkolnych, jest Bodziem w naszym uniwersum barokowym, czy Paszka Stasia, która też grała u nas w katowickich etiudach szkolnych. No to jest taki miszmasz, trochę etiud studenckich, trochę 1670, trochę jeszcze poszukiwań castingowych spoza.
No. Czyli warto grać w tych etiudach, bo potem się po prostu
No tak, no etiudy są ekstra, no.
No i warto pracować z ludźmi, z którymi się wcześniej pracowało, bo potem wychodzą fantastyczne rzeczy.
trafia do filmu. Tak, i z ludźmi, którzy kochają kino.
Kochają kino.
Kochają kino i nie boją się zaryzykować. A Kordian jakby cudownie ryzykuje tą formą w tej, można powiedzieć, prostej opowieści.
Jasne. Kordian, powiedz mi na koniec, czy widzisz przestrzeń do tego, aby LARP miał swoją kontynuację, czy to jest już zamknięty projekt?
No dla mnie pewnie dałoby się zrobić z tego drugą część, ale ja chyba szybko się nudzę, znaczy ja bym chyba jednak chciał robić każdy film trochę inny, tak samo robiłem w szkole filmowej, że staram się robić zawsze inny gatunek.
Mhm.
No i teraz przygotowuję się do filmu, który będzie zupełnie inny na drugim biegunie, będzie bardziej kinem gangsterskim, też z rysem komediowym, rodzajem jakiejś komedii gangsterskiej, dynamicznej, ale to, co chciałbym w przyszłym roku nakręcić, mam nadzieję, że nic się nie zmieni, to nakręcimy film pod tytułem Halny, który będzie jeszcze zupełnie inny niż Larpi 1670.
A wiecie, kto też tak zmieniał gatunki z każdym filmem? Stanley Kubrick.
Filip.
Dobrze, czyli wiemy, że Kordian działa nad nowymi filmami. Filip, jak u Ciebie wygląda? Czy jesteś obecnie w jakiejś produkcji, czy wchodzisz za niedługo na plan?
Aktualnie jestem, tak, w takiej jednej produkcji.
Mhm. Ale nie możesz nic powiedzieć.
Nie mogę nic powiedzieć. I teatralnie też teraz będę działał, bo kocham teatr i uważam, że rozwija mnie aktorsko i się fajna robi z tego magma, jeśli gramy w filmie i w teatrze.
Mhm.
No ale zobaczymy, co to się wydarzy. Ale chcę być częścią kina i bardzo jestem wdzięczny, że tu jestem. To jest mega święto jakby filmowców i że jakby czuję, że to jest ważne dla ludzi to, co my robimy.
Jasne.
Jeszcze, że to jest w takim pięknym, pięknym Trójmieście. Więc no, czekam na jakiś tam może telefon, jakiś, może tym razem dramat psychologiczny.
Czy przed Wami jakieś spotkania z widzami?
Tak. Przed nami? Tak, dzisiaj mamy właśnie, za chwilę mamy
Tak, czy przed Wami jakieś spotkania z widzami?
Tak.
pokaz pierwszy tutaj w Teatrze Muzycznym, potem mamy mieć spotkanie z widzami, więc nie mogę się doczekać też posłuchania opinii.
No dobrze, to w takim razie bardzo Wam dziękuję. Puszczam Was dalej na spotkania, na pokazy,
Dzięki.
Dziękujemy.
na konferencje i na pozostałe wywiady. Kordian Kądziela, Filip Zaręba.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję pięknie.